Proszę Państwa, ja przyjechałem tutaj nie po to, żeby opowiadać o jakichś kwestiach związanych z naszym programem, bo na to dzisiaj nie ma czasu, bynajmniej nie w tej formie. Do rana możemy sobie później dyskutować. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania w tej kwestii bądź wątpliwości, to ja chętnie postaram się na nie odpowiedzieć. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, ponieważ sam osobiście chciałbym się postawić za przykład, że można. Jeszcze miesiąc temu nawet nie, nie myślałem o tym, żeby, żeby zdecydować się na to, żeby założyć kanał na YouTube i żeby zacząć kręcić jakieś tam filmy i wrzucać do internetu stricte filmy przygotowane tylko po to, żeby się pokazać, że są tego typu ludzie, że są bardzo fajne poglądy, o których można mówić w taki, a nie inny sposób. Jak się okazało, to zaskoczyło. Natomiast poziom dwustu tysięcy wyświetleń, a w sumie ten kanał już tyle przekroczył, planowaliśmy na za rok, za półtorej, może za dwa. To się stało bardzo szybko. Fenomenu tego nie rozumiem, natomiast okazało się, że jest ogromna nisza. A dlaczego chciałbym postawić się za przykład? Dlatego, że ja naprawdę wcale niewiele zrobiłem, żeby to zaczęło samo działać. I tak każdy z was coś tam robi i najczęściej chowa to do szuflady. Uwierzcie mi, że nie warto, uwierzcie mi, że można wypromować te materiały w bardzo ciekawy sposób i bardzo szybko. Wystarczy, że zaangażujemy się to, w to wszyscy, tak jak to się stało w przypadku mojego kanału. Ja sam go nie wypromowałem. Ja tylko ten film nakręciłem, kolega pomoże, pomógł to wszystko zmontować, wrzuciliśmy to do sieci i wrzuciliśmy informacje na Facebook. To zrobiliście tak naprawdę wy, udostępniając ten film dalej, wrzucając na różnego rodzaju kanały pokroju sadistic kropka p l, pokroju Joe Monster i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nawet na wiocha kropka p l. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, natomiast nakręciło to sto sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń dla jednego filmu w raptem kilka dni. Co za tym idzie, jest to bardzo skuteczna forma promocji naszych poglądów. Dlatego chciałbym was zachęcić do tego, żeby podjąć taką inicjatywę, żeby wziąć na siebie odpowiedzialność. To jest bardzo ważne, co teraz powiem, ponieważ jeżeli ktoś decyduje się na to, aby występować i prezentować poglądy konserwatywno-liberalne, które nie bez przyczyny nazywają się konserwatywno-liberalne, a nie e, jakiś tam li, e, li, e, liberalny konserwatyzm, czy na odwrót i tak dalej, to musi wziąć na siebie naprawdę pewną odpowiedzialność. Trzeba to zrobić w myśl naszej linii partii. Ja celowo na tym kanale póki co nie pojawiło się ani razu żaden Feniks, żadna nazwa partii, ja się w ten sposób nie przedstawiłem, bo zrobiliście to wy. Zrobili to sympatycy, zrobili to ludzie, którzy, z którymi do tej pory w ogóle nie miałem do czynienia. Jeżeli ktoś będzie miał wolne pięć minut, proszę przejrzeć komentarze pod filmami. Tam jest w tych komentarzach wręcz cała moja historia już opisana przez ludzi, których osobiście nawet nie znam. To się robi samo, tylko trzeba chcieć, trzeba podjąć pewną inicjatywę I wziąć za to odpowiedzialność. Dlatego zachęcam wszystkich do, do działania w takiej czy innej formie. Część z was może bardziej lubi pisać, część z was może bardziej woli mówić, a część może będzie śpiewać na ten temat. Obyśmy tych form mieli jak najwięcej, tylko proszę was, nie róbmy tego do szuflady. Jeżeli ktoś nie czuje się w takim działaniu, to zaangażujcie się w pomoc przy promocji materiałów, które ktoś robi. Jeżeli ktoś nawet na to nie ma pomysłu, a jest takim skrybą, który lubi analizować prasówkę, który lubi gdzieś tam dłubać w dokumentach, to zachęcam do tego, aby wejść na stronę któregokolwiek ministerstwa. Tam są udostępnione dokumenty, które wystarczy przeczytać i naprawdę materiałów do sporządzenia takich filmów, jakie ja robię, są setki tysięcy. Ale ktoś to musi zrobić. Jeżeli nie czujecie się na siłach, żeby nagrać taki film bądź napisać jakiś tekst, to podeślijcie mi gotowca. Mi bądź komukolwiek ze znajomych, których uważacie za na tyle być może silnych, być może odpowiedzialnych, być może odważnych, że podejmą ten temat. To naprawdę można zrobić. Zauważcie, że tym jednym malutkim kanałem yy, zdobyliśmy ponad dwieście tysięcy wyświetleń w sumie, mówię, teraz tam już jest chyba pięć filmów, tak, od wczoraj. Film wrzucony wczoraj wieczorem, dwadzieścia godzin temu, już, już ma kilka tysięcy wyświetleń i licznik jest zablokowany. Więc to jest bardzo dobra forma, ale trzeba chcieć, to się samo nie zrobi. Yy, Szczególnie zwracam się tutaj do osób, które bardzo angażują się w, w dawanie złotych rad w komentarzach. Czy, czy, to, czy to mi, bo tak, takich już też nie brakuje, tak, że tu się zająknąłeś, tutaj skorzystaj z promptera, tutaj w ogóle koszula nie taka, a tu oświetlenie, a tu masz baboka, a tutaj coś jeszcze. Czy jeszcze mądrzejszym, którzy twierdzą, że prezes powinien mówić tak, a nie inaczej, zróbcie to sami. Pokażcie, że można to zrobić lepiej. Uwierzcie mi, że z takiego pustego krytycyzmu jeszcze nikt nic nie zbudował. To są działania destrukcyjne. Zróbcie to sami. Brzydko mówiąc, ruszcie dupę, weźcie się do pracy. Albo nie przeszkadzajcie innym. Naprawdę to jest bardzo istotne, bo ja szczerze na takie komentarze, no nie robią one na mnie wrażenia, delikatnie mówiąc. Natomiast w ten sposób osobiście znam już kilka osób, które zrezygnowały z jakiegokolwiek działania, bo nie poradziły sobie z tym, że ktoś się czepia do tego, że oni w ogóle coś chcą zrobić, bo ktoś uważa, że można to zrobić lepiej, tylko że sam siedzi na tyłku przed klawiaturą i nic nie robi poza tym, że krytykuje innych. Dlatego naprawdę zachęcam, przekujmy ten destruktywny krytycyzm w działania, które coś stworzą. Jeżeli wiecie, co ja robię nie tak, jeżeli wiecie, że pan prezes powinien mówić inaczej, to wstańcie i to zróbcie. Pokażcie, że można inaczej. Może to właśnie wy zrobicie pięćset tysięcy wyświetleń. Bardzo gorąco do tego zachęcam, a wszelkie kwestie dotyczące jakichkolwiek treści programowych bardzo chętnie na ten temat podyskutuję. Mamy dzisiaj ognisko do białego rana, możemy takie dysputy prowadzić. Dziękuję.